Kierowcy w powiecie rybnickim coraz częściej mogą natrafić na tablice elektroniczne do pomiaru prędkości. Radary mierzą szybkość nadjeżdżającego samochodu i jeśli przekroczy on prędkość, wyświetlają komunikat „zwolnij” oraz pokazują, ile punktów karnych może dostać kierowca w przypadku zbyt szybkiej jazdy i jak wysoki mandat trzeba będzie zapłacić. Ich głównym celem jest poprawa bezpieczeństwa na drogach. Jak mówi starosta rybnicki, sam pomysł podyktowało życie.
Obserwujemy, ile jest wypadków, zwłaszcza w okresie takim późno jesiennym, zimowym, na przejściach dla pieszych i w ciągu naszych ulic w całym kraju, nie tylko w naszym powiecie. W związku z tym powstał taki zamysł.
Tablice umieszczane są najczęściej w miejscach, gdzie znajdują się przejścia dla pieszych, w okolicach szkół i ruchliwych skrzyżowań. Ich łączny koszt wynosi prawie trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Wydaje się to może dużym wydatkiem, ktoś to gdzieś tam nazwał z komentatorów jakimś drogim gadżetem, ale ja myślę, że każdy gadżet, który, jeśli można tak to określić, ja tego tak nie nazywam, przyczynia się do zachowania czy podniesienia bezpieczeństwa naszych mieszkańców, jest warty tych środków.
Wiadomo, że najlepszą metodą poprawy bezpieczeństwa jest zdrowy rozsądek i odpowiedzialność kierowców, jednak na to władze nie mają wpływu.
Ja myślę, że ten, kto jeździ z takiej pragmatyki jako kierowcy, zauważa, że jednak gdzieś tam na podświadomość, na psychikę kierowcy to działa. Myślę, że to niezależnie od tego, że się kierowcy do, do, zdążą przyzwyczaić, zawsze gdzieś to, to światełko tam zamigocze. Oczywiście mamy też przed sobą na, na, na rozdzielniku, na tablicy, widzimy jaką, z jaką prędkością jedziemy, ale sami wiemy z doświadczenia, że lubimy czasami gdzieś tam zwiększyć to, tą, tą prędkość.
Aktualnie można spotkać dwadzieścia dwie tablice, jednak to nie koniec inwestycji. W przyszłym roku pojawią się kolejne.